Witam serdecznie. Jak obiecałem, tak e, robię. E, Mały ranking klanów. Oczywiście, żeby nie było, zrobiłem taką małą listę top piątki według siebie, czyli w tych klanach, w których byłem, a jednocześnie które coś o nich wiem, a nie wiem. E, Sam jak widzicie, to byłem w wielu klanach, kilka razy nawet byłem w kilku takich naprawdę ciekawych, też w takich no mniej ciekawych. Część klanów w ogóle też zostały rozwiązane, chociaż no, nie będę mówił czemu, nie będę podawał powodu. Jeden z takich klanów przykładowo jest dla mnie Hunto, szkoda tylko, że już nie grają, ale w takim szczycie ich możliwości, no, byli w stanie konkurować z różnymi klanami. Też tak jak wczoraj wspomniałem na transmisji, no, między mną a nimi jest taki mały zgrzyt, choć może jest, może nie ma, nie wiem, jak oni do tego podchodzą. Ja do tego nie będę się stosował ani nic. Po prostu ja umieszczam ich na piątym miejscu tylko dlatego, że sama sympatia mi do tego zmusza. Bo <laughs> można powiedzieć, że byłem jednak z nimi trochę, yy, grałem. Niestety zostałem trochę potraktowany jak śmieć, no ale to już z innej beczki. Samo to, że ten klan był w stanie sporo zmienić, no to daję mu piąte miejsce. Kolejne to będzie Sadegi. Są to bardzo ciekawe klany. Tutaj Sadegi w ogóle stały się ostatnio aktywniejsze, no ale niestety, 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 no nie grałem już na tym samym poziomie co wcześniej, bo wcześniej tutaj było tysiąc czterysta nawet. I gwarantuję wam, że dołączenie do nich wtedy było naprawdę czymś i można było no, mierzyć się w- razem z nimi z bardzo potężnymi zawodnikami i nie tylko na dobrym, odpowiednim poziomie. No ale cóż, wszystko mija z czasem, wszystko przemija, wszystko się zaczyna. No różnie to bywa, tak? Kolejne to są jeny. Dlaczego jeny? Mimo że są na niskim elo, z samej przyjemności grania z nimi i do tego, że podchodzą jak do człowieka, a nie jak do maszyny, która naprawdę niektóre klany są takie, że masz być i koniec. Tutaj rozumieją, co to znaczy praca zmianowa, co to znaczy ludzkie słowa i pojęcie. Dlatego umieszczam je na trzecim miejscu, nie wyżej, no bo jednak umiejętności brakuje, no. Chłopaki są spoko, ale samo, no, samo podejście do człowieka i do rozgrywek, no nie jest to, co część ludzi szuka, czyli rozgrywki na po- wysokim poziomie i tak dalej. Tu się można fajnie zabawić, tu można fajnie sobie pograć z ludźmi, no i w sumie nie za bardzo nic powyżej, no bo jeżeli jesteś nowym graczem, ok, nauczysz się paru rzeczy takich podstawowych, no ale wyżej nie zajdziesz, no. Niestety ta przepaść między zawodnikami jest zbyt duża. Ja wspominam ich bardzo dobrze, no i Kolejny klan Apaza. Czemu Apaza, skoro to jest y, klan y, złotówy, że tak powiem? I żeby dołączyć, trzeba mieć albo dobre kontakty, albo zapłacić. Ze względu na umiejętności pewnych graczy. Nie chodzi tu o samego Multiego, tylko chodzi ogółem o całokształt. Są tam zawodnicy, którzy naprawdę ci pomogą, ale niestety są też tacy, którzy widzą tylko czubek własnego nosa, także tu jest miejsce drugie, tylko ze względu na to, że sporo mogą osiągnąć, chociaż blokuje ich to, że no, to jest płatny klan tak naprawdę. No, chcesz być w tym klanie, musisz zapłacić, tak jak wszystkie klany yy, Multiego. Jeżeli chcesz dołączyć, nie ma problemu. Rotacja jest tu cały czas, niestety. Tak jak tu, no, musisz spełniać ich wymogi, czyli być w chuj aktywny, nie możesz pozwolić sobie zbytnio. Opisu też nie ma, no bo wiadomo, klan jest y, klanem, za który musisz zapłacić przynajmniej dwadzieścia pięć złotych z tego, co kojarzę, żeby sprawdzić twoje staty i żebyś mógł dołączyć, bo to jest klan pod y, klanówki. Teoretycznie, chociaż mogło to się zmienić. Kiedy ja tam byłem, to był klan pod klanówki, w miarę wysoki poziom, no ale coś kosztem czegoś, no. Musisz zapłacić. No i y, to jest w sumie pierwsze miejsce moje, V W S, w którym naprawdę zaczynałem. Y, Byłem tam, że tak powiem, kadrowy w pewnym okresie, nawet nie pamiętam, kiedy dokładnie, aż sam poszukam. Yy, Vive X to nawet nie patrzę, bo to Vive, wszystkie klany Vive to tak naprawdę jeden i ten sam poziom dowodzenia i nie tylko. W pewnym stopniu różni się tylko tym, że hmm, chyba nawet zmienili, albo to są te Vive X teraz nie jestem teraz pewny. Mm, mogli się zmniej, zmienić w pewnym stopniu. Dlaczego mogli się zmienić w pewnym stopniu? Yy, dlatego, że każdy klan Vive to dla nich jest inny batalion. Oni to nazywają batalionami, nie podklanami, nie akademiami. Yy, wszystko co jest tam, to po prostu zarządza jedna kobitka, bo w ogóle oni mają dowódczynię, nie dowódcę. Każdy klan ma swojego wykona, który melduje do niej i ona podejmuje główne decyzje. Rozstałem się z nimi przez znajomego, który stwierdził, a ja pójdę, powiem, że chcę podpierdolić im ludzi. A ogółem to też była taka sytuacja wtedy, której no średnio pamiętam, ale coś tam było z jednym gościem. Ale to w każdym bądź razie nie jest temat na teraz, po prostu jak mi się kiedyś przypomni, to może wam powiem, może nie, zobaczymy. Co do tego, no to mówię, no to był klan mój taki startowy, gdzie naprawdę się zaczęło tak grać już na wyższym poziomie. Moje stanowisko, jakie tam było, to był oficer kadrowy wtedy.
Zajmowałem się tam obliczeniami punktów i innych chujemu i chociaż też po części nie spełniałem tego, no bo nie miałem zbytnio czasu, no i to jest to. Na początku byłem tam werbunkowym, od tego się zaczęło, także tutaj Vive no, jest w moim serduszku na miejscu pierwszym z prostych powodów. Co do innych klanów, yy, było też sporo takich klanów w miarę dobrych, w miarę niedobrych. Yy, tak jak wspominałem ktoś wczoraj, Jerry Klan, no nie polecam go za bardzo. Są też klany, które były dużo lepsze. No. Na pewno też nie polecam Kłaków, no tam też tak samo jak i Gali. No, to są dwa klany, które no radzę omijać szerokim łukiem. Może później tam zrobię jakąś taką listę, które klany omijać szerokim łukiem, tak samo tak jak y, Am-Amy, no. Mieli gościa toksycznego, ale stwierdzili po tym, jak im się zwróciło uwagę, że to ja jestem tym toksycznym i wyleciałem bez żadnego słowa, bez żadnego uzasadnienia. Ich uzasadnienie jest to, że jesteś toksyczny. No, jestem jaki jestem, ale ja mówię wprost o słowach to, co mówię. Nie opierdalam słów w bawełnę. Ludzie, kurwa, ile tak można. Sam też prowadzę teraz klan. Yy, no, nie robimy za dużo, no ale tak, po pierwsze, mamy sporo graczy niedoświadczonych, to jest jedno. Nie, nie że teraz tłumaczę, ale po prostu przyjęliśmy teraz do kla- z klanów e, takich dużo słabszych od nas, które grały na poziomie dziewięćset osiemset elo. Yy, zaczęli u nas grać, my teraz się z nimi dogrywamy, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno jest to, że teraz mamy większą aktywność, więc jeżeli ktoś chce, to zapraszamy, od razu wykreślam do rekrutacji. Yy, siedemdziesiąt pięć osób, z czego kilkanaście aktywnych, no sporo osób, które odeszły, no to raczej taki kolega Adam W G Hater, który stwierdził, że nas pierdoli, woli kurwa grać ze swoimi ziomkami i robić sobie streamki, jakby nie mógł kurwa grać u nas. I nie podoba mu się wymóg, że od siedemnastej mamy obowiązkowego D C K. Także jeżeli ktoś chce, to serdecznie was zapraszamy. Discord cały czas jest aktywny, cały czas teraz y, ktoś gra, tak jak przykładowo patrzcie tutaj. Y, No, cały czas jest coś, cały czas się coś dzieje. Nawet o tej godzinie, gdzie to jest y, dwunasta trzydzieści, mamy osoby aktywne. Także serdecznie zapraszam. A ja ten film wrzucę jeszcze dzisiaj na YouTube, tak żebyście sobie mogli zobaczyć. Mam nadzieję, że coś takiego wam się podoba. Jeżeli chcecie jakieś inne opcje, coś bardziej pomontowane, napiszcie, ja się do tego spróbuję zastosować. Trzymajcie się. Cześć.